Powiem wam tak, że robota nie zawsze idzie tak jak chcecie i często trzeba mocno docisnąć kluczem, żeby zaczęło cokolwiek współpracować, a czasem przyładować potężnie młotem. Ale wiecie, zawsze to działa. Proszę, ładnie zrobione. Jeszcze z podkładką, żeby nie wyskoczyło. Powiem tak, jak na osobę, która ma spodą, sporą wadę wzroku, mucha nie siada. Tam minimalnie tylko się odchyla. Ale będzie zajebiście. Pokażę wam, na jakie mocowanie robię tutaj. A to jest mój, mój kabaczek. Takie kołki. Takie wielkie krowy. Jeszcze do tego daję podkładki szerokie. Tak, żeby jeżeli już wypadnie ze ściany, to wypadnie z połową ściany. I teraz robię ją tak, że półka będzie nad gniazdkiem, czym samym będzie też osłaniała to gniazdko. Więc będzie zajebiście po prostu. No i standardowo poskręcane na wkręty do metalu. Taka półka jest bardzo trwała, jeżeli ją wykonamy jak należy. A patent jest taki, że jeszcze tu można dociąć jakąś ewentualnie mniejszą. Zawsze coś można zrobić. Tak jak tutaj zrobiłem kiedyś. Pod jedną dałem kolejną i tyle lat. A dokładnie już piętnaście lat i zobaczcie, dalej to się trzyma. Nie musicie zapierdzielać do Castoramy, żeby zrobić sobie półkę. Wystarczy wam tego typu profil i trochę głowy i matematyki. I wychodzi coś wspaniałego. Pozdrawiam serdecznie.